To miasto potrzebuje superbohatera i to już. Nadchodzimy. Możemy wyjść? Tylko jedna osoba. Ale kto? Zawsze to samo pytanie. Marvel czy D C? Lekcja pani Julii nareszcie się kończy. A, potrzebuję odpocząć od moich uczniów. Mogę wezwać mojego Supermana. Namaluj twarz i kostium Supermana na czerwonym silikonowym etui na słuchawki. Zrób włosy z piankoliny. Przymocuj na wierzchu etui. Dodaj ozdobne oczka. Przymocuj wydrukowane logo Supermana. Przyklej pasek z żółtego papieru piankowego. Dodaj detale do paska markerem. Przymocuj z tyłu peleryny z czerwonego papieru piankowego. Załóż karabinczyk. Witaj, mały Supermanie, uratowałeś mnie. Włączę moją ulubioną piosenkę i możemy razem słuchać. Super muzyka od Supermana. Tymczasem w klasie obok profesor Cosinus zaczyna zajęcia. Ktoś cały czas do niego dzwoni i go rozprasza. Nie może zdobyć tylu punktów, ile potrzebuje. Jeszcze tylko dwa jabłka. Kolejna rozmowa. Nie dzwoń do mnie więcej. Daj mi zebrać moje owoce. Tomek, patrz! Co nie tak z naszym profesorem? Jest tak zły, że zmienia się w Venoma. Zrób sylwetkę głowy Venoma na etui do telefonu, używając czarnego kleju na gorąco. Dodaj objętości i zacieki. Dodaj oczy jasnym klejem na gorąco. Zrób usta i długi czerwony język. Dodaj ostre zęby. Pomaluj detale na etui czarnym lakierem do paznokci. Podkreśl zęby białą farbą akrylową. Zrób maść na zębach przezroczystym klejem na gorąco. Mam dość twoich telefonów. Dorwę cię. O, Marvelu, nie denerwuj go. Profesor Venom zaraz zniszczy całą klasę. Szybko, uciekamy. Ratuj się, Venom tu jest. Ale pani Julia jest w swoim świecie. Superman ją ochroni. Sekretne życie superbohaterów.
Hmm.
Co robisz w szafce? Uciekłem z lekcji, żeby oglądać nowy kanał Troom Troom Wow. Jest tak ciekawy, że nie mogę przestać go oglądać. Zobacz i daj lajka. Wszyscy uwielbiają Troom Troom Wow. Uczniowie i nauczyciele. Subskrybuj, żeby poznać nowe fajne pomysły, wyzwania i pranki. Niebieskooczka ma problem z przyborami szkolnymi. Złamał się jej ołówek. A nie ma zapasowego. Thor przesyła ci swój topór. Pomoże ci z rysunkiem. Nałóż klej na gorąco na ołówek. Przymocuj patyk. Zrób teksturę kory klejem na gorąco. Pomaluj na brązowo. Załóż na ołówek temperówkę. Zrób na niej ostrze topora z gliny samoutwardzalnej. Wypoleruj powierzchnię. Dodaj ozdobny element klejem na gorąco. Pomaluj detale brązową i srebrną farbą akrylową. Dodaj rozpoznawalny wzór na toporze markerem i ołówkiem. Owiń włóczkę na rączce. Nie bój się, to tylko ołówek z temperówką. Hmm, Thor ma dziwne przybory szkolne, ale rysunek wyszedł świetnie. Pani Julia znowu torturuje nas chemią. Kto podejdzie do tablicy? Tomek. Tomek pierwszy raz w życiu widzi te straszne wzory. Co one znaczą? Cała klasa chce mu podpowiedzieć, ale on nie rozumie języka ciała i szeptów. Ma za to coś fajnego. Jego pierścień zielonej latarni ze ściągami odpowie na wszystkie pytania. Wytnij logo zielonej latarni z tablicy piankowej. Pomaluj na zielono. Wytnij też dwa prostokąty. Pomaluj je na srebrno. Pokryj brzegi karteczek samoprzylepnych proszkiem perłowym. Przymocuj srebrny prostokąt do pustego pierścienia. Przyklej karteczki. Przykryj drugim prostokątem. Przymocuj logo zielonej latarni jako okładkę. Ozdób zielonym kamieniem. Muszę je tylko wyświetlić na tablicy. Ups, Tomek chyba nie umie używać pierścienia. Wyświetlił zamiast odpowiedzi krótką autobiografię. Tomek, co to jest? Przepraszam, pani Julio, wytrę to. Eee, Tomek, tyle bycia z superbohaterem.
Tomek to przegryw, znowu dostał jedynkę, ale słabo. Niebieskooczka postanowiła pomóc koledze. Wyjmuje tarczę Kapitana Ameryki z mini karteczkami. Weź błyszczącą folię i wytnij czerwone, srebrne i niebieskie koła różnych wielkości. Przymocuj na środku gwiazdę. Przymocuj papierową tarczę do karteczek samoprzylepnych. Przymocuj czerwony krążek z papieru z brokatem do tyłu. Zrób dziurę szydłem. Załóż breloczek. Co robi niebieskooczka? Pewnie chce pocieszyć Tomka, tak by zrobił Kapitan Ameryka. O nie, napisała przegryw. Nie smuć się, Tomek. W tej klasie jest tylko jeden prawdziwy bohater i jest nim Kapitan Ameryka. Kreda profesora Kosinusa znowu robi nieprzyjemne dźwięki. Ten ultradźwiękowy pisk chce skrzywdzić nasze uszy. To nie do zniesienia. Ale Tomek ma pomysł. Ta tablica potrzebuje batarangu. Wymieszaj wodę z gipsem w proporcjach jeden do dwóch. Dodaj krople detergentu do prania. Dobrze wymieszaj. Dodaj czarny barwnik spożywczy. Pokryj pojemnik pergaminem i wlej równą warstwę mikstury gipsu. Niech stwardnieje. Wyjmij kredę. Połóż szablon batarangu i wytnij. Popraw krawędzie nożem. Przyklej magnes z jednej strony batarangu. Profesorze Cosinus, proszę użyć mojej cichej kredy. Batarang trafia na tablicę. Kolejny zwykły dzień w naszej szkole. Uff, D C znowu nas uratowało. Walka jest nieunikniona. Te ciągłe walki muszą się skończyć. Dość. Mam dla was nowe zadanie. No już, pokażcie, kto lepiej rysuje, Marvel czy D C. Niebieskooczka jest gotowa. Ma farby na pasku czarnej wdowy. Pokryj puste plastikowe tuby czarną farbą w sprayu. Wlej farby w różnych kolorach do tub. Przymocuj kółko z papieru piankowego w kolorze pasującym do farby i pasek do każdej tubki. Przymocuj tubki do czarnego papieru piankowego. Zrób miejsce na każdą tubkę z papieru piankowego. Przymocuj na brzegach rzepy. Załóż na nadgarstek jak bransoletkę. Trafię cię w czoło, żałosny fanie D C. Ale Tomek też jest pewny siebie i też ma odpowiednią broń. Wytnij kawałki tiary Wonder Woman ze złotego papieru piankowego.
Sklej je. Przyklej elastyczną tasiemkę. Roztop kredki świecowe w kuchence mikrofalowej. Dodaj proszek perłowy i złoty brokat. Wymieszaj dobrze. Wlej miksturę do silikonowej formy gwiazdy. Wyjmij masę z formy, kiedy stwardnieje. Przymocuj do niej kawałek złotego papieru piankowego. Przymocuj gwiazdę do tiary taśmą dwustronną. Dodaj cienie i zadrapania na metalu czarnym pisakiem. Pff, Tomek, co ty masz? To tiara Wonder Woman. Nie śmiej się, każdy może być Wonder Woman. Tomku, zaraz pokażę ci Wonder Woman. Spróbuj rysować z rękoma związanymi za plecami, Wonder Tomku. A ja użyję moich farb czarnej wdowy. Oboje zabierają się do pracy. Niebieskooczka szybko maluje obrazek. Ale Tomek nie ma tak łatwo. Niełatwo rysuje się bez rąk. Chociaż umie rysować czołem. Pomaga jego tiara Wonder Woman. Koniec czasu, a pani Julia przyszła ocenić pracę. Tomek, kto cię związał? Pomogę ci. No to oceńmy obrazki. Niebieskooczka stworzyła bardzo chudą czarną wdowę. A Tomek narysował cudownego ptaka swoim czołem. Dobra robota, Tomek. Twoja praca jest bardziej interesująca. Niebieskooczko, zostań po lekcjach. Musimy porozmawiać o twoim zachowaniu nieprzystającym superbohaterowi. Podobały ci się nasze przybory szkolne Marvela i D C? Napisz w komentarzu, który najbardziej. I nie zapomnij kliknąć lubię to, subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwonek, żeby nie przegapić nowych przyborów szkolnych dla superbohaterów od Troom Troom.